Hej, hej, z tej strony Ania z zespołu Dalarna. W dzisiejszym odcinku podzielę się z Wami kilkoma wyrażeniami idiomatycznymi. Słowem wstępu, pamiętajcie o tym, że idiomów nie należy tłumaczyć. Jeśli przetłumaczycie je bezpośrednio, no to ich treść może wydać się po prostu śmieszna, trochę dziwna lub niepasująca do kontekstu. Zobaczcie kilka przykładów. Kör så det ryker. Dawaj, jedziesz z koksem. Strunt i det. Olej to. Det kan ju gå vägen. To może się udać. Att komma på grön kvist. Odbić się finansowo. Att bolla en grej. Omówić coś. Det är helt kört. Bez szans, to już jest przegrane. Att mötas på halva vägen. Iść na kompromis, dosłownie spotkać się w połowie drogi. Att sitta i samma båt. Jechać na tym samym wózku. Att ha långa fingrar. Mieć lepkie ręce, mieć skłonność do kradzieży. Att bo i kappsäck. Być w ciągłej podróży, żyć na walizkach. Att knäcka koden. Rozgryźć coś, zrozumieć. Att falla till föga. Poddać się, skapitulować, oddać zwycięstwo. Att ha skinn på näsan. Mieć silny charakter. Att ha is i magen. Zachować spokój. Att hålla ett öga på. Mieć coś na oku, pilnować czegoś. Att lägga benen på ryggen. Śpieszyć się. Att sätta tänderna i. Zabrać się do pracy za coś, dosłownie wbić zęby w coś. Att ha ögon i nacken. Mieć oczy z tyłu głowy. Att sätta sig emot. Przeciwstawić się. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was pomocny. Zapraszam do śledzenia nas na Instagramie, ponieważ tam co tydzień pojawiają się nowe fiszki, a wśród nich właśnie czasem wyrażenia idiomatyczne. Do zobaczenia!